Czuwaj! To słowo w harcerstwie ma przypominać o konieczności stałej gotowości do czynu, pracy dla innych i nad sobą, do służby dla ojczyzny. I tak właśnie rozumieli harcerze, którzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku walczyli z niemieckim okupantem na wieży spadochronowej w Katowicach. Dla Katowic druga wojna światowa rozpoczęła się pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Tego dnia miał miejsce niemiecki nalot powietrzny na miasto. Eskadra bombowców nurkujących Junkers osiemdziesiąt siedem słynnych sztukasów zbombardowała lotnisko w Muchowcu. Trąby jerychońskie samolotów zasiały w mieszkańcach strach i przerażenie. Samoloty jako pierwsi dostrzegli harcerze z posterunków obserwacyjnych na katowickim Drapaczu Chmur i Domu Powstańca Śląskiego, ale również z wieży spadochronowej. Druhowie byli czujni. Około czwartej czterdzieści zobaczyli nad miastem samolot rozpoznawczy. Oficer, któremu to zgłosili, nie uwierzył im. Nazwał ich harcerską smarkaterią za panikarskie meldunki. Kilkanaście minut później wyleciały znienacka niemieckie samoloty Sztukasy, które w locie koszącym kierowały się nad lotnisko Muchowiec. Na kadłubach i skrzydłach można było zauważyć charakterystyczne czarne krzyże. Nie było wątpliwości, że to Luftwaffe.
Harcerze, pomimo reprymendy oficera, włączyli syreny alarmowe, obwieszczając tym samym początek wojny. Należące do eskadry Immelmann bombowce zniszczyły na lotnisku dwa hangary, halę magazynową, tory bocznicy kolejowej, cały szereg warsztatów, hal i płytę lotniska. W czasie drugiej Rzeczpospolitej Katowice leżały około dwadzieścia kilometrów od granicy polsko-niemieckiej. To było największe miasto Górnego Śląska. Przy granicy narastały napięcia, więc polscy działacze, powstańcy śląscy i harcerze zaczęli organizować oddziały samoobrony. Miasto znajdowało się na terenie działania Armii Kraków, ale naczelne dowództwo zdecydowało o opuszczeniu Katowic przez wojska polskie. Do drugiego września ewakuowali się urzędnicy państwowi i siły policyjne. Niemieckie siły, które stacjonowały wcześniej w pobliżu Mikołowa i Gliwic, zbliżały się do miasta. To ósma Dywizja Pancerna, dwieście trzydziesta dziewiąta Dywizja Piechoty Ferdynanda Neulinga, Straż Graniczna, Grenzschutz oraz paramilitarny Freikorps.
Katowiczanie, głównie powstańcy śląscy i ochotnicy, próbowali za wszelką cenę powstrzymać Niemców przed zajęciem miasta. Ostrzeliwanie wroga z dachów budynków, z wież kościołów, ze wzniesień, hałd niestety nie zatrzymało oddziałów wroga. W odwecie Niemcy rozstrzelali około osiemdziesiąt osób, głównie w mundurach powstańczych lub harcerskich. Ta zbrodnia została nazwana Krwawym Poniedziałkiem w Katowicach. Propaganda niemiecka przed wojną głosiła, że w Katowicach większość mieszkańców jest Niemcami. Owszem, było ich tutaj sporo, ale pamiętajmy, że trzy powstania śląskie nie wzięły się znikąd. Było to dążenie do polskości mieszkańców Śląska. W dwudziestoleciu międzywojennym powstawała tu polska kultura, polska edukacja, polska świadomość. Po obronie Katowic Niemcy już czwartego września zamordowali osiemdziesiąt osób, które zostały rozstrzelane w bramach i na podwórkach nieistniejących już dzisiaj kamienic na rynku. W następnych dniach zabito wielu innych ludzi, którzy złapali za broń, broniąc polskich Katowic. W sumie szacuje się, że w pierwszych dniach września Niemcy zabili ponad sto pięćdziesiąt osób. Wieża spadochronowa w Katowicach została zbudowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku z inicjatywy Śląskiego Okręgu Wojewódzkiego Ligi Obrony Powietrznej i Przeciwgazowej. Pierwotnie liczyła sześćdziesiąt dwa metry, czyli była wielkości około dwudziestojednopiętrowego dzisiejszego wieżowca. Wieża służyła do ćwiczeń skoków spadochronowych. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku niemieckie władze miasta postanowiły wieżę rozebrać, prawdopodobnie by przetopić jej elementy. Wieża została odbudowana w latach pięćdziesiątych, ale w mniejszej skali, ma obecnie trzydzieści pięć metrów.
Rano czwartego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku oddziały dwieście trzydziestej dziewiątej Dywizji Ferdynanda Neulinga zatrzymują się na odpoczynek na skraju katowickiego Parku Kościuszki. Zwiadowcy i informatorzy donosili, że w parku znajdują się słynni powstańcy, Aufständische. Generałowie Neuling, Brandt i Knobelsdorff ze swoimi sztabami rozlokowali się na niewielkim wzniesieniu, by obserwować podążających w stronę rynku żołnierzy. Nagle nad ich głowami przeleciała seria z karabinu maszynowego. Za chwilę druga i następna. Źródło strzałów zlokalizowano natychmiast. To platforma wieży spadochronowej. Niemcy odpowiedzieli ostrzałem. Został wystrzelony pocisk z działa przeciwpancernego, który trafił wewnątrz kratownicy w linię windy, która runęła z hukiem w dół. Po kolejnym trafieniu z wieży spada ciało harcerza. Z pobliskich zarośli, z kilku miejsc naraz zaczyna się ostrzał Niemców. Do wieży próbuje się dostać łączniczka. Tuż przy niej zostaje trafiona niemiecką kulą. Niemcy szturmują wieżę. Gdy mijają leżącą dziewczynę, ta ostatnimi siłami podnosi się na łokciach i wystrzeliwuje w ich kierunku cały magazynek. Żołnierze oddają do niej kilkadziesiąt strzałów.
Tymczasem na wieży, na górze, giną kolejne osoby. Śmiertelnie ranny Paweł Schwertfeger prosi kolegów, by go podnieśli, by ostatni raz mógł zobaczyć Katowice i kryjących się bojowników Freikorpsu. O tak, warto było, mówi. Zobaczył również, jak druhowie wynoszą ciało poległej harcerki. Przed śmiercią mówi jeszcze kolegom, żeby przekazali ojcu, że choć dał mu niemieckie nazwisko i sam czuł się Niemcem, Paweł jest Polakiem. Za chwilę Niemcy otworzyli ogień z ciężkich karabinów maszynowych w stronę wieży, jak również do każdego krzewu i drzewa w parku. Obrońcom, harcerzom wyczerpywała się amunicja. Na wieżę udało się jeszcze przedostać dwóm druhom z resztkami amunicji i polską flagą. Zatknięto biało-czerwoną na szczycie wieży. Musiały ją ujrzeć całe walczące Katowice. A teraz ognia, do ostatniego naboju. Niech żyje Polska! Strzelali druhowie i druhny, zagrzmiały ich karabiny bergery, ładowali i strzelali. Niemcy ostrzeliwują wieżę pociskami przeciwpancernymi. Jeden z nich trafia w żelazną platformę. Giną harcerze. Zgasł płomień życia ich obrońców. Po wejściu na wieżę Niemcy zrzucają ciała poległych harcerzy na ziemię. Świadek tych wydarzeń opowiadał, że widział pod wieżą spadochronową ciała w mundurach harcerskich. Porozrzucane zwłoki leżały w nienaturalnych pozycjach. O godzinie jedenastej, czwartego września, generał Neuling wjeżdża swoim Mercedesem na rynek w Katowicach, witany przez niemieckich mieszkańców miasta. Większość walk ulicznych ustaje. szóstego września w wychodzącym w Gliwicach dzienniku Oberschlesische Volksstimme redaktor Liborius Himmel pisze o walkach przy wieży spadochronowej w Katowicach. Cytuję. W niedzielę nastroje polskie, jak i niemieckiej ludności były bardzo minorowe. Kiedy wkroczy wojsko niemieckie? Pyta. To było powszechne pytanie. Tymczasem Niemcy zbliżyli się już do Parku Południowego i prowadzili tam zacięte walki z powstańcami.
Jesteśmy w hufcu Z H P w Katowicach. Jest z nami podharcmistrz Bartosz Łysakowski, komendant tego hufca. Panie Bartoszu, czym jest dla współczesnych harcerzy obrona wieży spadochronowej z trzydziestego dziewiątego roku i jak oni postrzegają tę obronę?
Tak, czym jest obrona i bohaterowie wieży? No to są no, <laughs> symbol dla, na, dla naszego harcerstwa, oddania tego harcerskiego, przynajmniej staramy się kultywować cały czas to myślenie i pamięć przede wszystkim o naszych bohaterach, jak go, jaką kultywujemy. Przede wszystkim, przynajmniej w Hufcu Katowice, jest to bohater wiecznie obecny z nami, jest to symbol naszego hufca, sama wieża spadochronowa, bohaterowie tej wieży, bohaterowie wieży spadochronowej są bohaterami naszego hufca, bo cała właśnie my jesteśmy hufcem Z H P Katowice imienia bohaterów wieży spadochronowej. Mamy w symbolice naszego hufca właśnie wiecznie obecną tą wieżę, jak mamy na plakietce, na logu mamy znicz w kształcie lilijki, płomień w kształcie lilijki i szlak, i wieżę, i kontur wieży. Przy upraszczaniu lóg na współczesną modłę, na naszych papierach firmowych, dokumentach widnieje sam kontur wieży, taki uproszczony, nawet mamy przypinki takie rozdajemy jako część naszych nagród dla cywili. Właśnie taki, taki symbol. Dodatkowo organizujemy co roku, nasz hufiec organizuje coś, co się nazywa Ogólnopolski Rajd Szlakiem Wieży Spadochronowej. Jest to impreza dla harcerzy z całej Polski, jak sama wskazuje ogólnopolski.
który ma przypominać o tej wieży spadochronowej. Wtedy harcerze nocują tutaj na terenie naszego hufca, który jest na tyle wieży spadochronowej, zaraz za nią. I dzięki temu i samą tematyką rajdu czasami nawiązujemy, jak jest historyczny, bardziej nawiązujemy bezpośrednio do tematu wieży. Jak jest mniej historyczny, tak jak w tym roku szóstego, dziewiątego, szóstego, ósmego września będzie ten rajd się odbywał. Jest tematyka rajd między ziemi, który skupiać się będzie bardziej na takiej części poznawania świata, nauki, ale też ta wieża gdzieś będzie zawsze obecna, bo zawsze gdzieś jest, po to też ten rajd między innymi organizujemy. I jeszcze, żeby taka pamięć o, o tych bohaterach wieży spadochronowej, tej ciężkiej historii naszego regionu nie umarł wśród ludzi, miast, wśród miasta Katowice, Katowiczan, organizujemy w różnych terminach. W tym roku akurat tydzień po rajdzie czternastego września będzie festyn rodzinny zaraz pod wieżą, gdzie wystawiamy scenę, wystawiamy stoiska hufca. Bardzo często udawało nam się na tą okazję zorganizować grupę odtwórczą drugiej wojny światowej, która pomagała nam zrobić inscenizację właśnie obrony wieży, gdzie oni przyjmowali rolę piątej kolumny Wehrmachtu z racji na mundury, a my z racji, że mamy nasze jeszcze cały czas w magazynie historyczne mundury z okresu drugiej wojny światowej, braliśmy naszych najstarszą grupę wiekową, czyli wędrowników szesnaście dwadzieścia jeden lat. Dawaliśmy im te mundury, no i oni brali udział też w tej inscenizacji jako harcerze po tej stronie harcerskiej, powiedzmy. Tam często była pirotechnika uwzględniana. Generalnie, żeby to było widowisko, które przypomina ludziom, żeby pamiętali o tym. Z innych inicjatyw, które są i harcerskie, i nieharcerskie naraz, współpracujemy z P T T K i od lat, wielu lat jest odznaka, Znam Katowice P T T K-owska dotycząca wiedzy o mieście i na jej drugim poziomie wieża spadochronowa jest jednym z punktów. Moja drużyna robi co roku, właściwie robimy, zdobywamy tą odznakę i między innymi nocujemy tu w hufcu, właściwie w ten weekend właśnie mieliśmy kolejną edycję <laughs> i też właśnie tą pamięć im przekazujemy. I od roku mamy, to podam panu link <laughs> do tego, jest do zdobycia odznaka bohaterów wieży spadochronowej. To jest szlak, który idzie przez cały Śląsk, ponieważ w ogóle jest wytyczony czerwony szlak, który tutaj nawet jest częścią tej odznaki, idący, i to jest właśnie szlak bohaterów wieży spadochronowej, który idzie przez całą linię obrony, przez cały Śląsk. On jest nawet w Katowicach, przecina całe Katowice, można zobaczyć na drzewach w dużej ilości miejsc właśnie symbol czerwonego szlaku. On jest związany właśnie z tą obroną wieży. To są takie te nasze główne działania. Z mniejszych działań mamy też pieśni, piosenki harcerskie, po prostu takie ogniskowe piosenki harcerskie. Z pamięci jestem w stanie wymienić trzy, które opowiadają o tych obronie wieży, które śpiewają harcerze do dziś na ogniskach w całej Polsce. Właśnie z tym miałem związaną taką historię, że kiedyś zaproponowaliśmy Piosenkę Ptaki ptakom w ogóle o tytule, tak samo jak słynny, znaczy słynny, nawet nie wiem jak bardzo wśród harcerzy słynny film o obronie Katowic właśnie czwartego września. I jedna z drużyn, która ze środka Polski pochodziła, trochę się obruszyli, oburzyli, ponieważ była to jakaś piosenka obrzędowa związana z bohaterem, którym się okazali, że drużyna, nie wiem, oni chyba byli spod Poznania i po prostu też byli bohaterów wieży spadochronowej, co nas i zdziwiło, ucieszyło, że jednak nie zamykamy się tą pamięcią o tym naszym bohaterze tutaj na Śląsku, ale jednak jest to gdzieś szerzej znane. No i staramy się tą pamięć cały czas propagować, żeby była jak da, im, im, im bardziej, im dalej znana. Zawsze na święta państwowe i na czwartego września. czwartego września to jest generalnie rocznica obrony. Zwieszamy flagę państwową, taką wielką wstęgę biało-czerwoną z wieży, która powiewa i też zwraca uwagę katowiczan na nasz symbol naszego miasta, jeden z symboli naszego miasta i symboli harcerstwa na Śląsku.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wielu katowiczan, byłych powstańców śląskich, harcerzy, polskich patriotów chwyciło za broń, by bronić polskości. Na cmentarzu w Ligocie, dzielnicy Katowic, znajduje się zbiorowy grób tych, którzy bronili swojej ziemi. Tu spoczywają prochy bohaterskich powstańców śląskich, harcerek i harcerzy pomordowanych przez niemieckich najeźdźców. Nasza opowieść o tych wydarzeniach jest widzeniem subiektywnym, ponieważ nie zostały odnalezione dokumenty, które to opisują, nie zostali zidentyfikowani harcerze. Jedyne dokumenty, które się odnalazły, pochodzą z niemieckiego Federalnego Archiwum Wojskowego we Fryburgu, z zapisków generałów Brandta i Neulinga, mówiące o incydencie w Parku Kościuszki. Jedynie zeznania naocznych świadków tych wydarzeń pozwalają mówić o obecności polskich harcerzy w parku i na wieży. Niemniej, gdy tu niedaleko chodziłem do szkoły, zawsze we wrześniu żywa była pamięć obrońców Katowic, obrońców wieży spadochronowej, dzielnych i walecznych harcerzy. Każdego czwartego września wspominaliśmy te wydarzenia, czcząc pamięć poległych w tej walce. W walkach o Katowice, w których symbolem była obrona wieży spadochronowej, Niemcy stracili w dniu czwartego września piętnastu ludzi, dwudziestu sześciu zostało rannych.
Gdy zakochasz się w szarej lilice i w świetlanym harcerskim krzyżu, kiedy olśni cię blask ogniska, radę jedną ci dam. Załóż mundur i przypnij lilikę, czapkę na bakier włóż, w szeregu stań wśród harcerzy i razem z nami w świat rusz. Gdy po latach będziesz wspominał stare dzieje z harcerskiej drużyny, swemu dziecku, co dorastać zaczyna, radę jedną dasz. Załóż mundur i przypnij lilikę, czapkę na bakier włóż, w szeregu stań wśród harcerzy i razem z nami w świat rusz.